Simon Ammann. Ostatnim Szwajcarem, który wygrał zawody Pucharu Świata, był dziesięć lat temu Stefan Zünd. Czy dzisiaj powtórzy tamto osiągnięcie Simon Ammann? No nie wiem, czy wystarczy odległości. W okolicach punktu H lądował Simon Ammann. Miał dość dużą przewagę po pierwszej serii skoków. W pierwszym skoku sto dwadzieścia osiem i pół metra. Sven Hannawald sto dwadzieścia cztery, cztery i pół metra dalej. Teraz w drugiej próbie Sven Hannawald sto dwadzieścia, a Simon Ammann sto siedemnaście. Czwarta odległość drugiej serii, jednak wystarczyło to, aby wygrać.
Rzucił pomysł na to, by być zawodowym skoczkiem. Wrócił do dawnego swojego ciekawszego, intelektualnego życia i od razu zaczął skakać lepiej. Ciągnie ten skok. Daleko. Ammann jest już. Jego nazwisko nie ma odległości, pewnie będzie dokładnie mierzona przez sędziów, bo to przecież będzie decydować, pół metra może decydować o zwycięstwie. Tej odległości jeszcze nie ma, tylko pierwsze przypomnienie sto dwadzieścia osiem i pół, sto trzydzieści osiem i wiadomo, że prowadzi.
W tej drugiej serii nie zobaczymy. No ale teraz Simon Ammann. Ale dobry skok, bardzo dobry skok Simona Ammanna. No, poradził sobie filigranowy Szwajcar z tymi niepewnymi, e, nieustabilizowanymi warunkami.
Półtora punktu tak naprawdę wyprzedził Shuhei Toshimoto tych, którzy do tej pory otrzymywali najlepsze noty. No ale popatrzmy. Simon Ammann. Może być daleko i będzie bardzo daleko, ależ daleko pofrunął reprezentant Szwajcarii. To jest skoczek, który potrafi skoncentrować się właśnie na tym najważniejszym skoku. Potrafi skakać słabo na treningu, w kwalifikacjach, ale kiedy przychodzi do zawodów sto czterdzieści sześć.
Omat Vielä istuu puolella.
Kyllä, Simon Ammann hänellä plakkarissa voitto viime kilpailusta. Tuleeko hänestä voittaja myös tänään Engelbergissä, Sveitsissä kotiyleisönsä edessä? Tässä perjantain viimeinen hyppy Simon Ammann. Ja hän tulee ja menee tiukalle ja aikaa lähellä ollaan.
Tarkalle menee, mutta Käy, käy niin tai näin tässä kilpailussa, niin kyllähän nyt on kaksi ylitse muiden. sata kolmekymmentäkolme metriä tässä on tämän kilpailun voittaja, näin se vaan menee.
Kyllä.
Simon, Simon Ammannin hermo pitää ja mies ottaa, ottaa.
Martin Kienzle, trener Szwajcarów, no i Simon na rozbieg. Świetna prędkość na progu, pewnie potrafi to wykorzystać Simon Ammann. Gdzie będzie lądował? Chyba jeszcze dalej niż Björn Einar Moren. W przepięknym stylu, z równie ładnym, mięciutkim lądowaniem z telemarkiem, a odległość może sto czterdzieści metrów. Za chwilę zobaczymy. sto czterdzieści jeden metrów Simon Ammann. Już ustanowił jeden nowy rekord skoczni w tym sezonie. Teraz wyrównuje rekord skoczni Janne Ahonena. sto czterdzieści jeden metrów reprezentanta Szwajcarii. No fenomenalny.
Morgenstern. I zobaczmy, jaka będzie odpowiedź Simona Ammanna. Przypomnę, sto trzydzieści dziewięć i pół metra, pół metra bliżej od rekordu skoczni skoczył Simon Ammann. Czy udowodni swą dominację dzisiaj? Wysoko nad zeskokiem szybuje Simon Ammann. Tak jest! Oto zwycięzca dzisiejszego konkursu Simon Ammann. Nokautuje rywali, sto trzydzieści pięć metrów. Znakomite zawody w wykonaniu, doskonałe zawody w wykonaniu reprezentanta Szwajcarii. A więc Simon Ammann odjeżdża Gregorowi Schlierenzauerowi w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Dzisiaj zwycięża.
Ja Ammann lähtee vauhtiin ja ponnistaa tummalle taivaalle. On se hienon näköinen hyppy Simon Ammanniltakin ja kyllä tässä on tämän kilpailun voittaja.
Tämän päivän, tämän päivän
Żeby zapewnić sobie zwycięstwo. Tak, będzie znakomity skok Ammanna. Ach, no proszę państwa. A, <laughs> Kojonkoski klepie Kienzle. sto dwadzieścia sześć metrów Ammanna. No tak, no. Ale to Jakobsen skoczył dalej o pół metra. Simon Ammann wygrywa trzeci konkurs Pucharu Świata z rzędu. Swój oczywiście, bo Willingen nie startował. Wygrał dziewiętnasty konkurs, dwudziesty pierwszy i teraz dwudziesty drugi. Adam Małysz <laughs> po raz kolejny jest drugi.
Oben, die springen hopp oder drop Vollgas vorne hinaus. Entweder es geht auf oder nicht.
Simon Ammann.
Ja, macht sich auch lang, schau das an.
Ja. Also, über das Duell brauchen wir bei ihm nicht reden.
Ja.
Die Weite für den Schweizer? hunderteinunddreißig Meter. Er kommt sieben Komma sieben Punkte.
On sam mówi, nie wie kiedy skończy, to byłby piękny akcent. Leć, Simi, i wygrywaj! Wygrywałeś tyle razy z Adamem, teraz wygraj w Zakopanem, poczuj tę wspaniałą radość tego obiektu. I mam nadzieję, że to zrobił, bo on miał sporą przewagę nad Morgensternem, wprawdzie trzy i dziewięć odległość. Morgenstern, przypomnę, miał sto dwadzieścia pięć i pół metra.
Pierwszej serii Ammann, doświadczenie, siła spokoju, siła koncentracji to wizytówka tego zawodnika. Czy będzie w stanie pokonać Andreasa Koflera? Czy będzie w stanie skoczyć tak daleko? I wydaje się, że tak, ale poczekajmy, to jest wszystko na granicy. No i teraz natychmiast spojrzenie na duży telebim i cisza, i teraz wszystko zależy. Noty za styl trzy razy dziewiętnaście, jedna dziewiętnaście i pół, jedna osiemnaście i pół. No i poczekajmy teraz, sto dwadzieścia dziewięć. Jestem pierwszy! dwieście osiemdziesiąt sześć i osiem dziesiątych. Oto Simon Ammann triumfujący. Simon Ammann, który wygrywa kolejny konkurs w swojej karierze. To dwudzieste zwycięstwo w karierze Simona Ammanna. Andra